Włącz i zostań z nami.
Zapraszam serdecznie. Tak, ja tu sobie jeszcze. Zaszczycony móc, mogąc gościć tak wyjątkowych e, gości. Cieszę się dlatego, że to tak naprawdę no, dzięki ogromnej życzliwości, otwartości, i chciałbym tu w tym momencie to jeszcze raz dobitnie podkreślić, Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa metropolity wrocławskiego, księdza doktora Józefa Kupnego, mamy możliwość właśnie po raz pierwszy, bo tak naprawdę to po raz pierwszy udostępniamy publicznie no, znaczną część, podkreślam, znaczną część zasobów wyjątkowego miejsca. Proboszcz, ksiądz kanonik Paweł Cembrowicz, to na pewno też nie mielibyśmy możliwości pokazać to, bo rzeczywiście wymaga to ogromnego zaufania, życzliwości i takiej, jak powiedziałem tutaj, co doświadczaliśmy na każdym kroku, otwartości. Wdzięczność również kieruję do nieobecnego dzisiaj wśród nas, bo wypełniającego swoje służbowe obowiązki księdza profesora Józefa Patera, dyrektora Muzeum Archidiecezjalnego, bo to, co jest, jak Francuzi mówią, tym przysłowiowym szedewrem tejże wystawy, ta rekonstrukcja muzealna, zastrzegam się, ołtarza, dawnego ołtarza głównego katedry wrocławskiej, bez jego też jakby no, życzliwości, możliwości wypożyczenia skrzydeł i również ostatnie nabytki, jak chociażby kielich księdza kardynała Henryka Gulbinowicza, czy też wyjątkowe dary papieża Jana Pawła drugiego w postaci dwóch e, niezwykłych monstrancji. A zatem jest to, raz dziękuję, witam również szczególnie ciepło pana dyrektora, e, doktora Macieja Łapieckiego, bo wszak jego też otwartość, życzliwość sprawiła, że możemy tutaj ten scalony zasób wręczymy księdzu arcybiskupowi katalog, który jest autorstwa właśnie pana Jacka Witeckiego, który jest jakby złotniczej, takich jak właśnie Rzym, Monachium, Augsburg czy Fulda. Zatem na ten zasób składają się, i to można powiedzieć, rzeczywiście dzieła wybitne, wyjątkowej wartości artystycznej, ale też to wielokrotnie tutaj już padało właśnie też kultowej. Są to przecież w dalszym ciągu religii. No, wartością samą dla siebie, że właśnie od tegoż dzieła liczony jest wrocławski renesans. Także okazuje się, że złotnictwo miało tutaj też ogromne jakby znaczenie przy tych przemianach stylistycznych. Myśmy już kiedyś pokazywali ten ołtarzyk w Muzeum Miejskim. No dzisiaj znowu powrócił z tą bezcenną, bo wszak pochodzonego zapewne z Bizancjum obrazu, który tutaj można jeszcze dostrzec. Także są to rzeczywiście no, rzeczy wydawałoby się już wybrzmiałej stylistyki, jednak coś w tym gotyku. Dajemy, oczywiście pokazujemy dla tylko przykłady, ale skrzydłach na jednych, no jakże ważne dla tożsamości katedry jest przedstawiona, co jest rzadkością w ogóle historia życia i śmierci patrona Jana Chrzciciela, a tutaj to, co dzisiaj pokazujemy, bo bardzo tego i tu się otwierają właśnie te skrzydła, one są tutaj obecne, tylko właśnie na ich odwrociach są zamontowane dziś figury, więc nie otwieramy tego, bo bardziej nam zależało na ukazaniu jakby tej pierwotnej kompozycji wartości. To żadne półszlachetne, szlachetne, to prawdziwe, jak najbardziej.
Prawdziwy. Wiedzy.
Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście jesteśmy zawsze gotowi z księdzem proboszczem do współpracy.
Iść w tym kierunku. Bardzo serdecznie za to dziękuję, dziękuję za otwarcie.
Ale tak jak mówię, przy pomocy tych, którzy naprawdę się na tym znają.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.